Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będą serowe bułeczki z jabłkowym nadzieniem. O takie jabłeczniki. Takie, no nie, może nie jabłeczniki, ale e, dobra, nieważne. Bułeczki z jabłkowym nadzieniem. O, niech tak zostanie, ale te bułeczki będą na serowym cieście. Jeszcze lepiej, prawda? A więc zaczynajmy. Dobra, słuchajcie. E, pierwsze co musimy zrobić, to pokroić obrane wcześniej jabłka przeze mnie. Kroimy w kostkę, bo musimy je, słuchajcie, podsmażyć. Kroję w taką grubszą kosteczkę. O, coś takiego. Ale nie kroimy za drobno, bo przy smażeniu, żeby się nie rozpadły. Delikatniusieńko, coś takiego. Słuchajcie, bardzo lubię takie bułeczki. One są delikatne, nie bardzo słodkie, bo ja bardzo słodkiego to nie lubię. A jabłka oczywiście będą musiały być z cynamonem. Z cynamonem, tak. O. Słuchajcie, jabłka, jakie wybrałem, one są takie mm, słodko-kwaśne. Yy, o tej porze roku dobrze by było wziąć yy, szarą lub złotą renetę. Jeżeli takiej nie dostaniemy, oczywiście mogą być yy, inne jabłka, ale pamiętajmy, żeby one były takie, wiecie, yy, twarde. Bo jak weźmiemy takie, wiecie, mięciutkie, skapciałe, to nam się mazia zrobi na, na patelni. A mazi byśmy nie chcieli. Jabłka będę podsmażał na maśle. Całą listę składników oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Słuchajcie, te jabłka, które ja mam, jak widzicie, one nie ciemnieją. Ale jeżeli będziemy mieli jabłka, które po obraniu zaczynają łapać taki ciemny kolor, to po pokrojeniu w kostkę możemy skropić je delikatnie cytryną, wymieszać i one zachowają kolor. Jeżeli to jest potrzebne. Jeżeli nie, to nie. Po prostu. To jest taka ciekawostka. Dobra, po kilku minutach, słuchajcie, takiego delikatnego podsmażania dodajemy cynamon.
Jabłka i cynamon to wiecie, para nierozłączna. O, przemieszam. Ależ zapachniało. Uh. Zostawiam na kolejnych pięć minut, tak wiecie, delikatnie, pamiętajmy, kontrolujmy, oglądajmy, żeby to nam się nie rozciapało. Cukru nie dodajemy. Jabłka są, tak jak już wspomniałem, lekko słodkie, lekko kwaśne, takie wiecie, fajnie orzeźwiające. No i gdy ujrzymy na patelni zbierający się sok, musimy reagować dość szybko. Sypiemy trochę mąki ziemniaczanej, która ciągnie i ściągnie nasze jabłka. Zapobiegnie to e, później, e, jakby to powiedzieć, e, wyciekaniu soku z naszych bułeczek. O. Zatańczę z patelnią chwilę. Dobra. Spójrzcie, cały sok jest zebrany i teraz tak. Wyłączam i odstawiam do całkowitego przestygnięcia. A jabłka są idealne. Takie trzymają się, nie rozpadają, a są delikatnie na ząb. Dobra. Teraz bierzemy się za ciasto. W misce mam pięćset gramów półtłustego twarogu. Go trochę rozdziabię widelcem. Coś takiego. Wbijam dwa jajka. Dodaję proszek do pieczenia. Cukier waniliowy, cukier zwykły i trochę oleju jadalnego. Nie lejemy ropy. I wyrabiamy. Dobra, i teraz stopniowo dodaję mąkę pszenną. Zwykła tortówka. A stopniowo dlatego, żeby mi się lepiej to wyrabiało. I teraz już jadę paluszkami.
Jak widzicie, proporcje są idealne, ciasto nie lepi się w ogóle do, do dłoni. Ciasto mam gotowe, czekamy jeszcze na jabłka, one muszą całkowicie przestygnąć. No i dobra, przyszedł czas, byśmy nasze bułeczki zaczęli formować. Ciasto dzielę na dwie części najpierw, tak mniej więcej, o, na równo. Połowę takiej e, kuli teraz rozwałkowuję w taką kiełbachę. Nie wiem, sucha krakowska, żywiecka, nieważne. I będę dzielił na mniej więcej sześć siedem części. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Ok. I każdą z tych części teraz rozwałkowujemy. I pamiętajmy, żeby nie podsypywać mąką. I teraz łyżką nakładamy nadzienie. Możemy tak ją o, skleić jak kartacza. Zobaczcie, o, coś takiego. Kładę na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. I biorę się za kolejną. Bułeczki mam już nadziane, ulepione, zrolowane i teraz musimy je przesmarować roztrzepanym jajkiem połączonym z mlekiem. Dobra. I smarujemy, żeby się pięknie zarumieniły. Jak widzicie, bułeczek wyszło równo dwanaście sztuk. I teraz wkładam je do rozgrzanego piekarnika do stu siedemdziesięciu pięciu stopni, piekarnik góra-dół bez termoobiegu. Na mniej więcej dwadzieścia pięć minut. Bułeczki są upieczone. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Są delikatnie rumiane, ale je odstawiamy, żeby trochę przestygły. O. A w tym czasie do niewielkiego garnka na bardzo małym ogniu roztapiam trochę masła.
A w naczyniu takim dość e, większym e, rozrabiam, to znaczy <laughs> rozrabiam, e, łączę e, zwykły cukier z niewielką ilością cynamonu. Gotowe. I teraz tak. Bierzemy pędzel i smarujemy każdą bułkę. Coś takiego. One są jeszcze delikatnie ciepłe. I posypujemy cukrem z cynamonem. No i czas spróbować te piękne bułeczki. Zobaczcie. One są jeszcze bardzo ciepłe, słuchajcie. Jak przestygną, na pewno będzie to lepiej wyglądało. Mięciusieńkie, zobaczcie. A jabłka, zobaczcie, całkowicie zmiękłe. One się tam tak, wiecie, rozpłynęły delikatnie. A smak po prostu obłęd. Mm. Rewelacja. No i takim smacznym akcentem ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. Mm.